Kim jest dobry męski przyjaciel?
Na pewno osobą, której mogę ja ufać, przy której się czuję bezpiecznie, który mi zapewnia bezpieczną przestrzeń do mówienia o swoich emocjach, o jakichś <clears throat> trudnych chwilach, trudnych sprawach, które gdzieś tam mnie gryzą i są dla mnie ciężkie. Um, osobą, na którą mogę liczyć w sytuacjach, w, w których coś mi się zupełnie wywali w życiu. Ja po prostu będę mógł do niego przyjechać o każdej porze i on, i on będzie dla mnie.
Mhm.
<clears throat> To są chyba takie dwie najważniejsze rzeczy i ty o jednej <clears throat> z takich rzeczy, z takich cech um, powiedziałeś wcześniej, to mi się bardzo podobało i to bym chciał widzieć w swoim przyjacielu, takim prawdziwym, męskim przyjacielu. Um, to jest to, żeby cię nie poklepywał po plecach zawsze i w każdej sytuacji, czyli żeby, żeby nie był takim, nawet jak ty się zachowujesz jak fiut, to on ci powie, dobra stary, zdarza się po prostu, wiesz, się nie przejmuj.
Mhm, mhm.
Tylko ci powie, stary, zachowałeś się jak fiut, przeproś.